Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Witam serdecznie naszych słuchaczy, pozdrawiam i witam również panią redaktor.
Panie marszałku, zaczynamy od bardzo przyjemnej wiadomości, bo na dziewiątej gali Kongresu Wyzwań Zdrowotnych odbierał pan nagrodę przyznaną dla województwa łódzkiego w kategorii Zdrowe Województwo.
To prawda, to wielki zaszczyt. W Katowicach odbywała się taka ogromna uroczystość, dziewiąta gala wyzwań zdrowotnych, podczas której, której nagradzane były te samorządy, ale i również osoby pojedyncze, które przyczyniły się w jakimś stopniu do, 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 do poprawy stanu zdrowia poprzez napisanie, stworzenie programu zdrowotnego, który no, okazał się później przez komisję weryfikowany był i okazał się bardzo dobry dla lokalnego społeczeństwa. Z samorządów wojewódzkich to województwo łódzkie oraz województwo opolskie było właśnie wyróżnione nagrodą i ja miałem ten zaszczyt odebrać tę nagrodę za program pomagający ludziom z zaburzeniami nerwicowymi związanymi ze stresem. Ten program działał w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego i był przede wszystkim skierowany do osób pracujących, który, którzy skończyli pięćdziesiąt lat i którzy odeszli lub zastanawiali się nad odejściem z pracy z powodu stresu, z powodu nerwic. Był to blok dziesięciotygodniowy zajęć obejmujący ćwiczenia, umiejętności psychospołeczne, radzenie sobie ze stresem, zarządzanie czasem. I każdy taki trwał minimum dwie godziny w grupach po sześć osób. Myśmy jako województwo pozyskali na ten program sześć, pięć i pół miliona ze środków unijnych, a oczywiście z wkładem własnym to było sześć milionów złotych, za które to udało nam się wciągnąć do tego programu i, i skorzystało z tego programu dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt osób z terenu naszego województwa, a więc potężna ilość osób, które wzięło i program naprawdę przeszedł nasze oczekiwania. Zakładaliśmy, że dziesięć procent z tych dwóch tysięcy pięciuset siedemdziesięciu osób będzie takich osób, których uda się odnaleźć nową pracę albo też utrzymać w dotychczasowej. Dzięki właśnie temu, że obniżą stres, będą umieli radzić sobie w sytuacjach kryzysowych. I tutaj, proszę Państwa, udało nam się na tyle ten program rozkręcić i, i, i tak doskonałe efekty on miał, że nie te dziesięć procent, ale trzysta dwanaście procent spośród tych, które było założenia, założone osób, a więc ponad osiemset osób udało się właśnie doprowadzić do takiej sytuacji, gdzie utrzymały one pracę, pomimo wcześniejszej sygnalizacji, że, no, że niestety nie dadzą sobie już rady w tej pracy, albo też znaleźć nową pracę się udało, obniżyć stres, poradzić sobie róż-, z różnorakimi problemami psychicznymi. Także proszę mi wierzyć, ten program przez jury tegoż forum było bardzo pozytywnie ocenione i dlatego też województwo łódzkie otrzymało taką statuetkę Zdrowe Województwo, Zdrowy Samorząd dwa tysiące dwadzieścia cztery i ja ten miałem właśnie zaszczyt odbierać tęże nagrodę.
Panie marszałku, w Katowicach również mówiono o przyszłości ochrony zdrowia i jakie zmiany czekają nas po wyborach. Ja chciałam pana zapytać, bo to nie tylko pieniądze, przecież wiadomo, że zdrowie to lekarze, pielęgniarki, którzy tym się zajmują. Jak wygląda sprawa kształcenia tych zawodów?
No właśnie o tym też były różne panele, które podczas forum odbywały się w różnych zakątkach Spodka w Katowicach. To było temat przewodni zresztą, w którym ja brałem udział jako panelista, co dalej ze służbą zdrowia, co, jakie, jakie nam się perspektywy rysują po zmianie rządu. Nowa pani minister jest. No tutaj każdy, każdy z prelegentów, którym ten, w tym panelu, w którym brałem udział, no miał inne zdanie. Jedni twierdzili, że pani minister jest otwarta na rozmowy i, i ma pomysły. No ja swoje obawy wy-, wypowiadałem dotyczące wywiadu, który czytałem pani minister, która to jako pomysł przedstawiła, że szpitale powiatowe powinny być łączone tak naprawdę ze szpitalami marszałkowskimi i to właśnie marszałkowie powinni usiąść do stołu ze starostami, czyli organy założycielskie powiatów i województwa powinny się dogadać ze sobą tutaj na dole. Natomiast moim zdaniem to nie jest wcale tak, że te organy będą łatwo mogły się dogadać. Moim zdaniem to ze strony ministerstwa powinien pójść taki sygnał poprzez ustawy, rozporządzenia, które sprawi, że te szpitale będą podciągnięte pod jedną rękę. Czy to będzie marszałek, czy to będzie wojewoda, czy to będzie minister, to już jest inna rzecz. To był zresztą pomysł Prawa i Sprawiedliwości, pomysł ministra Niedzielskiego, by takie, takie, taką jedną rękę, która włada szpitalami w Polsce, wprowadzić. Niestety w tamtym czasie się nie udało. No a dzisiaj, jak wiemy, I tę, te, to pani minister próbuje ten pomysł powtórzyć, aczkolwiek nie poprzez ministerstwo, a poprzez zejście w dół z tym pomysłem, czyli nałożenie na marszałków tego obowiązku. Niezwykle trudne, moim zdaniem będzie to nie, nieudana próba i to w związku z tym kreuje mi, że niestety ta służba zdrowia znowuż dalej będzie tak jak do tej pory ledwo dysząca, będzie niedofinansowana moim zdaniem i niewiele tutaj możemy zmienić. Poza tym, że samorządy same będą musiały dofinansowywać te szpitale, czy przez inwestycje, czy też przez zapłatę strat tych szpitali. No i tu będziemy mogli jedynie na samorządy liczyć, że będą one tym kreatorem rozwoju służby zdrowia w Polsce.
Czyli nie widzi pan niczego pozytywnego tutaj dla pacjentów, bo no to się przekłada przecież na pacjentów.
Dokładnie na jakość leczenia, na standardy, na zabezpieczenie świadczeń oraz wejście w tą najnowszą technologię, która jest dostępna już na świecie, na rynkach zdrowotnych. No proszę Państwa, cóż, z tego mnie osobiście nie napawało to, co tam słyszałem na tych panelach, jakimś optymizmem na przyszłość, że jest jakiś pomysł, panaceum, są pieniądze olbrzymie na, na służbie zdrowia. No tego oczekiwałbym właśnie po tym, jak, jak występowali, czy to pani minister, czy to paneliści, którzy tam również uczestniczyli. No cóż, nie, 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 ja się tego nie, nie doczekałem, natomiast oczywiście w zależności od tego, kto chce i jak słuchać, to, to, to z takimi wrażeniami wyszedł może, może Platforma Obywatelska, może P S L, którzy tam również mieli swoich reprezentantów, może oni słyszeli jakieś pozytywne strony od pani minister, ja niestety takich nie usłyszałem. Bo służba zdrowia, proszę Państwa, wymaga nakładu. To jest pewnik, który wszyscy wiemy, ale tych nakładów ze strony rządu i samorządu. No, jeśli pieniędzy nie ma rząd na ten cel, a wygląda na to, że no, nie ma ich na tyle dużo, by ten system znacząco uzdrowić, no to będziemy mieli duże, myślę, problemy. Ale myślę, że w naszym województwie samorząd województwa łódzkiego jest przygotowany też na takie czasy i my staramy się inwestować w szpitale. Mam nadzieję, że nasi pacjenci dostrzegają te, te zmiany pozytywne, to, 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 tą możliwości, jakie właśnie szpitale mają dla pacjentów, nawet takich, którzy wymagają najnowszych terapii, tych, które dopiero weszły niedawno do użytku na świecie. To myślę, że my już dzisiaj również dysponujemy w szpitalach tego typu nowymi terapiami.
Otyłość to choroba śmiertelna, nie trudno ją zdiagnozować, ale trudno leczyć. Rusza program specjalny dla seniorów, którzy zmagają się właśnie z otyłością oraz nadwagą. Czy może pan przybliżyć ten program i kto może z niego skorzystać?
Tak, oczywiście. No, najpierw powiedzmy o skali. No, na świecie cierpi na tą otyłość ponad osiemset milionów ludzi. To jest, to jest niewątpliwie poważna, poważna choroba, a nadwagę, bo tu mówimy o nadwadze i o otyłości, a na nadwagę cierpi dzisiaj prawie dwa miliardy ludzi, co jest no, przerażającą statystyką. No, to jest także otyłość brzuszna, jest, jest to przeważnie problem, czy największym problemem to jest dla mężczyzn, którzy, którzy znacząco więcej są otyli, czy też mają nadwagę. W mniejszym stopniu tutaj mamy do czynienia z tego typu problemami u kobiet. No, myślę, że mężczyźni po prostu mniej zwracają na to uwagę jak kobiety. Według danych Instytutu Żywności i Żywienia w dwa tysiące osiemnastym roku polskie dzieci zaliczane są do tych właśnie, które są najbardziej zagrożone i najszybciej tyjące w Europie. W latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku nadmierną masę ciała w Polsce notowano u dziesięciu procent uczniów, podczas gdy w ostatnich latach to już ponad dwadzieścia dwa procent, a więc coraz większa populacja dzieci niestety ma z tym duże problemy. I teraz przejdźmy do naszych, naszego programu. W latach dziewiętnaście dwadzieścia trzy Urząd Marszałkowski taki miał program Odważymy Łódzkie, które to właśnie zakładawa-, zakładały bezpłatny dostęp do indywidualnych porad dietetyka, również refundację kosztów aktywności fizycznej wybranego przez pacjenta, na przykład można to było basen, czy jakiś jogging, czy jakieś inne, inne sfinansować sposoby aktywności, które, które chcielibyśmy sobie zafundować. Natomiast obecnie ten program tamten się skończył, natomiast obecnie jest i konkurs Zdrowie, Odżywianie sześćdziesiąt plus dla seniorów i tutaj dla różnych beneficjentów były przyznane granty, które, za które można właśnie również mieć sfinansowane porady dietetyczne, diagnostykę otyłości. I tak Szpital Pirogowa, w którym miałem ten zaszczyt gościć, prezentował, w jaki sposób jest diagnozowana taka osoba, jak jest później prowadzona właśnie w poradni leczenia chorób metabolicznych.
I tutaj można się zgłaszać cały czas. Seniorzy mogą zgłaszać się do poradni w Łodzi, ale również młodsze osoby też mogą w ramach N F Z-u już tym razem zgłaszać się do tej poradni. Ja mogę podać telefon, na który należy się zgłaszać. Jeżeli nasi słuchacze zechcą zapisać, to już podaję. To jest siedemset dwadzieścia cztery siedemset dwadzieścia dwa dwieście czternaście i pod tym telefonem, szanowni państwo, możecie państwo umówić się na wizytę do lekarza, który właśnie się specjalizuje w poradach dotyczących odżywiania, dotyczących otyłości.
My ten numer telefonu umieścimy na Facebooku. Gdyby ktoś nie zdążył zapisać, warto powiedzieć, że seniorzy nie potrzebują żadnego skierowania od lekarza, a, a inni pacjenci?
Tak jest. Nie, to jest tak, że tutaj nie potrzebujemy, możemy po prostu zadzwonić i umówić się na, na wizytę do lekarza bez skierowania.
Panie marszałku, rozmawiamy od kilku tygodni o rolnikach. Rolnicy byli w Warszawie, były prowokacje, tak się mówi. Jakie informacje pan ma na ten temat?
No niestety obrazki, które widziałem w internecie, były bardzo przerażające. Policjant rzucający jakimś przedmiotem, który wziął z ziemi do rolników, którzy przecież nie mają kasków, nie mają jakichś ochraniaczy. No jest no, niesamowicie dziwną sytuacją. Wiele właśnie też takich mówiło się o tym, że w tłum wmieszali się prowokatorzy, którzy celowo prowokowali rolników i później, po to by rolnicy byli o, później oskarżani o różnego rodzaju zachowania, które były przyczyną do tego, że policja no, używała pałek, używała, używała gazu. A więc no, muszę przyznać, że to dawno niewidziane obrazki, gdzie policja tak, w taki sposób traktuje, traktuje demonstrantów. No niestety Platforma Obywatelska, która przejęła władzę, znana jest z tego, że jak jest demonstracja, która ma dużą siłę, no to jest używane właśnie tego typu przedmioty, albo też policja, która jest bardzo ostra w stosunku do demonstrantów. No pamiętamy protesty górnicze, które również, do których również policjanci strzelali z gumowych kul. No dzisiaj mamy też do czynienia z takim trudnym zachowaniem do zaakceptowania. Dlatego też
Panie marszałku, zapytam pana jeszcze o bardzo ważną kwestię, bo niestety rolnicy cały czas nie dogadali się z rządem, zapowiadają protesty, są niezadowoleni. Nawet widziałam takie spotkanie z ministrem rolnictwa, gdzie pytali, gdzie jest paliwo po pięć złotych.
To prawda i minister nie bardzo wiedział, jak odpowiedzieć. I na początku wydawało się nawet, że nie pamięta, że taka obietnica przez Tuska wypowiedziana w kampanii no padła. pięć złotych dziewiętnaście złotych miało być tak, jak dojdą tylko do władzy, to jedną decyzją, prostą w dodatku decyzją, obniżone zostaną ceny paliw do pięć dziewiętnaście. No i mamy już praktycznie prawie sto dni rządów Donalda Tuska i wszyscy wypatrują tejże decyzji. Tej prostej decyzji, którą to miała być szybko podjęta. A Donald Tusk, jak był pytany o tą, o tą decyzję, gdzie, gdzie jest, gdzie, te, gdzie i kiedy podejmie, to powiedział tak, że do końca marca powinniśmy mieć odpowiedzi, jakie działania są możliwe w obrębie spółki Orlen, aby ceny paliw-, paliwa były niższe niż w tej chwili. To znaczy powiedział, że nic nie powiedział. Powiedział, że zastanowimy się i przyjrzymy się i może coś będzie, jeżeli może. Szanowni Państwo, z drugiej strony jest jednocześnie prowadzone postępowanie, śledztwo w sprawie prezesa Obajtka, który to jest oskarżany o to, że przez okres kampanii celowo zaniżał paliwo właśnie poprzez spółkę Orlen. No to coś tu nie gra. Albo Donald mówi, że teraz się przyjrzy i zastanowi się na bazie Orlenu, jak obniżyć te ceny i było to dozwolone, albo też nie, bo właśnie teraz nasłał prokuraturę na, na, na prezesa Obajtka. No, coś dziwnego się dzieje. Moim zdaniem to jest jedna z tych obietnic, która przez Platformę absolutnie nie zostanie, nie zostanie spełniona. No i ten minister, minister rolnictwa, który spotkał się z rolnikami, no, był bardzo mocno atakowany, też oglądałem to spotkanie, o to, o różne kwestie, nie tylko o to, ale jednym z takich podstawowych postulatów rolników, które tam były wypowiedziane, no to było właśnie, gdzie jest paliwo po pięć dziewiętnaście.
E, tak, rolnicy mówią, że przed wyborami obiecywano paliwo po pięć złotych. Proszę dotrzymać obietnic. Mówiliście, jak Orlen będzie wasz, benzyna będzie po pięć złotych. Dokładnie takie słowa padały. No są pewne grupy, które są rozczarowane rządzącymi, są to właśnie rolnicy, no i do tego też dołączyły kobiety.
To prawda i do tego dołączają górnicy, do transportowcy, wiele, wiele różnych branż i co więcej, na tym spotkaniu rolnicy nie chcieli paliwa tylko dla rolników po pięć dziewiętnaście. Mówili, że wyraźnie, że to skłóci wieś z miastem. Oni mówili, że pamiętają te słowa Donalda Tuska, który nie dzielił, że to będzie paliwo dla rolników, ale dla wszystkich po pięć dziewiętnaście. Więc oni domagają się spełnienia tych obietnic dla wszystkich, i dla miast, mieszkańców miast, i dla mieszkańców wsi, bo w tym momencie ta produkcja również będzie znacząco bardziej opłacalna rolników, a nie no, podrożona przez koszty pośrednie, czyli tak, taki koszt ropy czy, czy, czy benzyny. No czekamy, czekamy, zobaczymy, kiedy ten Orlen przyjrzy się i sprawi, że ta cena będzie mniejsza, bo koszt baryłki na giełdach światowych rośnie. Również koszt dolara utrzymuje się na, na dość wysokim poziomie, więc no, nie wiem, jakim cudem gospodarczym za chwilę będziemy, jaki cud gospodarczy za chwilę będziemy mogli obserwować, tak aby ta obietnica się spełniła.
Panie, panie marszałku, proszę jeszcze powiedzieć, jak wybory samorządowe przebiegają.
No, rozkręcają się, jak widzimy, na ulicach Łodzi i innych miejscowości. E, Akcja banerowania wszelkich płotów jest intensywna. No i tutaj będziemy również, każdy z kandydatów przedstawiał, z czym idzie do wyborów, z czym, co, co chce za, zaoferować mieszkańcom i to myślę, że w najbliższe dni będzie, będą owocowały właśnie w tego typu wysypy pomysłów. Ja oczywiście mam swoje, każdy z kandydatów będzie prezentował te swoje pomysły. Jak myślę, że można już zaobserwować, nie wszyscy orientują się, jaki samorząd, co on może, jakie są jego kompetencje. No ale cóż, to pewne doświadczenie trzeba mieć, żeby wiedzieć, czym się zajmuje na przykład samorząd województwa, czym się zajmuje samorząd powiatu, a czym się zajmuje samorząd gminy. To są inne kompetencje, które nie, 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 dany samorząd nie może zastąpić innego samorządu. Przyglądajcie się Państwo bardzo tej kampanii, bo tak naprawdę to nie, nie ta polityka ogólnopolska, a nawet jeszcze dalej idąc ta europejska nas na co dzień dotyka, tylko dotyka nas najbardziej ta polityka prowadzona przez samorząd, bo ona jest blisko nas, ona odpowiada za to, jakie są drogi, jakie są szkoły, przychodnie i tak dalej, i tak, tak dalej, pomoc społeczna, transport publiczny. I to za to odpowiada poszczególne samorządy, czy to gmina, czy to powiat, czy to, czy to miasta na prawach powiatu, czy też to województwo, które ma również swoje kompetencje, na przykład drogi wojewódzkie, wojewódzkie, szpitale specjalistyczne, środki unijne. To są właśnie kompetencje dla województwa, samorządu województwa łódzkiego.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Forum Radia Rock Parada.